Proszę Państwa, jak liczyć podatki? Jak spowodować, żebyśmy wiedzieli, ile zapłacimy podatków i zusów, i tej przysłowiowej, może nie przysłowiowej, może tej męczącej nas wszystkich składki zdrowotnej wprowadzonej Nowym Ładem. Jak to zrobić, żeby nie oszaleć? Po zmianach, które wprowadził Nowy Ład, nie można w tej chwili w prosty sposób powiedzieć człowiekowi, jaką formę opodatkowania powinien wybrać, kiedy ten człowiek prowadzi działalność e, osobistą, jako jednoosobowa działalność gospodarcza, albo jako spółka cywilna czy jawna. Kiedyś to było proste. Jeżeli zarabiałeś rocznie sam lub z małżonkiem razy dwa, jeżeli zarabiałeś rocznie mniej niż osiemdziesiąt pięć tysięcy, ale istotnie mniej, nie trochę mniej, bo jak przekroczysz, to będzie masakra, to wtedy opłacało się, żebyś był na skali podatkowej, bo zapłacisz mniej podatków. Natomiast jeżeli zarabiałeś więcej niż osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, to na pewno powinny, powinieneś być na liniowym, dlatego że pomimo tego, że zapłacisz zamiast siedemnaście to dziewiętnaście procent podatku, to jednak tam ciągle będziesz płacił dziewiętnaście, nigdy nie wpadniesz w drugi próg podatkowy, który, jak Państwo pamiętacie, wynosi trzydzieści dwa procent. W momencie, kiedy wszedł Nowy Ład, to się wszystko zmieniło. Znaczy już nie będę mówił o uldze dla klasy średniej, tym prostym wzorze, który, e, przez którego siwiały włosy na głowach księgowych, przez którego kancelaria Sejmu pytała się e, u Ministerstwa Finansów, jak ma liczyć podatki i zusy od swoich pracowników. No ale to nieistotne, było, minęło. Powoli się to uspokaja i mam nadzieję, że zmiany, które na pewno nadejdą, bo ciągle są jakieś zmiany, będą przemyślane, spokojne, powolne, nie stanie się to nic szybko, bo szybko to się tylko łapie pchły. I jak to teraz wygląda? Po pierwsze, mamy tyle rodzajów składek zdrowotnych, że nie da się w prosty sposób policzyć, którą z nich, którą formę opodatkowania powinieneś stosować, a w związku z tym, ile ta składka zdrowotna twoja wyniesie. No niestety nie da się tego zrobić. Po drugie, doszedł jeszcze ryczałt, którego limit zwiększono do dwóch milionów euro przychodów. To jest w tym roku Przeszło dziewięć milionów złotych, a w przyszłym, w zależności od kursu euro, jaki będzie na koniec miesiąca września, bo tam jest dwa miliony, no teraz euro jest cztery trzy, czyli będzie osiem sześćset, czyli spadnie wyraźnie ten limit do, do ryczałtu. To przy ryczałcie są jeszcze inne składki zdrowotne, bo tam jest czterysta złotych, siedemset złotych albo tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych w zaokrągleniu miesięcznie, w zależności od przychodów. I my za każdym razem, jak nas klienci pytają, jak to będzie, to my stosujemy yy, opracowany przez yy, szefa doradców podatkowych, a mojego yy, przyjaciela prywatnie Piotra, kalkulator. Ja Wam go zaraz pokażę. On jest dostępny oczywiście na e, skłodowscy kropka edu kropka p l. I to jest ten przykład, którego powinniście koniecznie stosować, jak kiedy wybieracie formę opodatkowania na nowy rok lub też chcecie otworzyć firmę i nie wiecie, jaką formę opodatkowania wybrać. Zanim Wam jeszcze pokażę ten kalkulator, to trzeba pamiętać o paru rzeczach. Po pierwsze, kiedy otwieracie firmę, to w pierwszym roku zwykle zyski nie są aż tak duże, więc powinniście być albo na skali, albo na liniowym. Pamiętajcie, że w pierwszym roku e, możecie sobie wrzucić w koszty bardzo dużo rzeczy, które wcześniej mieliście. Na przykład, nie wiem, jesteście ogrodnikiem, to wrzućcie sobie koszty uprzednio za e, kupioną kosiarkę, czy kosę do koszenia żywopłotu i tak dalej. E, mógłbym tutaj wymieniać. Ale chodzi o to, żeby pamiętać, że pierwszy rok z uwagi na konieczność poniesienia remontów lokalu gastronomicznego i tak dalej, zakupu komputera, biurka, krzesła i tak dalej, i tak dalej, to wszystko wej- może wejść w pierwszym roku w koszty, co spowoduje, że ryczałt może być nieopłacalny i możecie go nie rozważać. Ale ten kalkulator, który pokażę, również może uwzględnić sytuację, w której firma jest nowa i będę ponosił koszty związane z jej wystartowaniem, koszty remontów, e, zakupu wyposażenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i pokażmy ten wspaniały kalkulator. E, proszę pamiętać, że wcześniej on nie był potrzebny. Można było z głowy wyliczyć e, naszym klientom, podatnikom, jaką formę opodatkowania powinni wybrać. Zobaczcie ten przykład. Ja go właśnie tutaj zaprojektowałem pod nowo powstałą firmę, która będzie miała w tym roku dwieście tysięcy przychodu, siedemdziesiąt tysięcy kosztów uzyskania przychodu, czyli razem zarobi sto trzydzieści tysięcy i co się stanie, jakie podatki ta firma płaci. Ja korzystam tutaj z kalkulatora, który jest dostępny na skłodowscy kropka edu kropka p l. Skala podatkowa dwadzieścia pięć tysięcy siedemset składek zdrowotnych i ZUS, i przepraszam, i podatku. Ale zobaczcie, jak to się ciekawie rozkłada, bo podatku do zapłaty jest czternaście tysięcy, a zdrowotnego jedenaście tysięcy siedemset. Przy rozliczeniu z małżonkiem zdrowotne jest takie samo, dlatego że składka zdrowotna nie jest, nie ma kwoty wolnej, ona jest od pierwszej złotówki. Jeżeli zarobicie trzydzieści tysięcy złotych, to podatek będzie dziewięć procent od tego, bo tam nie ma kwoty wolnej, a w ogóle to nie będzie dziewięć procent. Nagrywałem na ten temat film, dlatego że minimalna zdrowotna jest taka, że mm, nie jest dziewięcioma procentami od trzydziestu tysięcy złotych, bo wtedy by było dwa tysiące siedemset rocznie, czyli jak to się podzieli na dwanaście części, to wyjdzie mniej niż dwieście pięćdziesiąt złotych, dwieście parę, a jest czterysta, więc to jest w ogóle oszukaństwo w biały dzień. No ale nieważne. Jeśli się rozliczę z małżonkiem, podatku zapłacę osiem tysięcy czterysta, bo są dwie kwoty wolne po sześćdziesiąt tysięcy, zdrowotne zostanie tak, takie samo. Jeżeli będę na liniowym, to podatku zapłacę, proszę Państwa, dwadzieścia trzy i pół tysiąca w zaokrągleniu, a zdrowotnego tylko sześć tysięcy, bo tam jest cztery i dziewięć zdrowotnego. W tym pierwszych przykładach jest dziewięć, tu jest cztery i dziewięć. Natomiast najciekawsza historia jest, proszę Państwa, e, przy ryczałcie, bo zobaczcie, że zdrowotnego zapłacę osiem i pół tysiąca, a ryczałtu dwunastoprocentowego, tutaj jest wpisany ryczałt dwanaście procent. Jeżeli macie inną stawkę ryczałtu, bo jesteście, nie wiem, szkoleniowcem, kucharzem, e, handlowcem, to tutaj się wpisuje po prostu, wybiera się z listy tą inną stawkę. I na ryczałcie wychodzi, że jest najwięcej, bo jest prawie trzydzieści dwa tysiące podatków. Ale co się stanie, jak ja zmienię moje koszty na dziesięć tysięcy? Zobaczcie, bo już wszystkie koszty poniosłem w pierwszym roku, yy, kupiłem wszystko, co miałem. Pamiętajcie, że wybór formy opodatkowania możecie robić co roku. I jak to tak zrobicie, to wtedy e, możecie sobie zmienić formę opodatkowania i tutaj wychodzi, że warto by było ją zmienić, bo najkorzystniejszy nagle zrobił się ryczałt, dalej jest trzydzieści dwa tysiące, bo tyle było, to tyle jest. E, na chwilę włączę tak, żeby to było widać, że to jest ryczałt, to ja zniknąłem teraz, tak? Jest trzydzieści dwa tysiące niecałe. E, skala z małżonkiem dalej jest w miarę opłacalna, bo to jest trzydzieści dwa tysiące siedemset, jest niewielka różnica, a liniowy i skala podatkowa w ogóle e, odpada. Ale co się stanie, jak ja tutaj zrobię, proszę Państwa, na przykład dwieście osiemdziesiąt tysięcy przychodu przy tak małych kosztach, to patrzcie, co się stało z ryczałtem. Ten ryczałt co prawda wzrósł, ale w stosunku do innych form opodatkowania wyraźnie jest niższy, bo tu mam tylko czterdzieści jeden tysięcy pięćset, a najniższy podatek, jaki mi tutaj przychodzi, wychodzi z tych wyliczanek. Dlatego nie st-, nie mogę tego powiedzieć wprost, bo za dużo się parametrów zmienia, tak? Za dużo parametrów się zmienia na, na to, żeby tak powiedzieć, że ZUS jest taki i taki.
ZUS w zależności od formy opodatkowania w Polsce jest inny. Na skali jest dziewięć, na liniowym jest cztery i dziewięć, a na ryczałcie jest w zależności od progu czterysta, siedemset lub tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych w zaokrągleniu. Tak to mniej więcej wygląda, proszę Państwa. Jeżeli chcecie wiedzieć, ile zusu wypłaci, będziecie płacić, to oczywiście Wasz księgowy za pomocą taxordera wyśle to Wam. Będziecie mogli tam sobie zajrzeć i zobaczyć, ile tego zusu jest. Pamiętajcie o tych ulgach. Pamiętajcie, żeby z ulg nie korzystać beznamiętnie, bo jeżeli na przykład macie mm, chęć pójść w macierzyństwo albo tacierzyństwo, jeżeli macie e, kłopoty ze zdrowiem albo macie niebezpieczną pracę, gdzie jest dużo wypadków, e, to wtedy nie warto może korzystać z tych wszystkich ulg, dlatego że może to Wam się odbić e, no, jakoś kłopotem, tak? I jakbyście chcieli obejrzeć kalkulator, to zapraszam serdecznie. Szkolenia e, są na stronie skłodowscy kropka edu kropka p l. I do zobaczenia.